Witajcie! Z Fordem Focusem znamy się już dosyć dobrze. Ja testowałem wersję cywilną ST-Line, Maciek natomiast testował bardziej wyczynową wersję ST, a dzisiaj znowu przyjechało do nas takie auto w wersji ST, tyle że z pakietem Performance. Co to oznacza? Wydajniejszy układ hamulcowy, troszeczkę inaczej zestrojone zawieszenie, bo nie jest ono regulowane, tylko gwintowane. No i masa, masa zabawy. Ale to może nie w warunkach miejskich.
Nie będziemy wracać do kwestii omawianych w poprzednich testach. W środku mamy fotele kubełkowe, które bardzo dobrze trzymają na boki, multimedia obsługiwane są przez ekran centralny, a tryby jazdy zmieniamy po wciśnięciu przycisku na kierownicy.
Mamy do dyspozycji tryb normalny, na śliską nawierzchnię, sportowy, no i tor wyścigowy. Zmieniają się tak naprawdę nastawy reakcji na gaz, wspomaganie kierownicy jest troszeczkę cięższe, im dalej pójdziemy. No i zwiększone jest też podbicie dźwięku silnika z głośników. Jest to naprawdę zbyteczny dodatek, bo sam motor 2,3 litra naprawdę nieźle brzmi. Po co? Nie wiem, ale na trasie jest to bardzo irytujące.
Przy czym sam motor jest zdecydowanie głośniejszy na zewnątrz niż w środku, ze sporadycznymi pierdnięciami z wydechu. Nie jest to jednak tak spektakularne jak w Hyundaiu i30N, no i przy okazji jest to też mniej mięsiste niż we wcześniej testowanym przez Maćka zielonym egzemplarzu, a przynajmniej takie mamy subiektywne odczucia.
Na pokładzie jest też oczywiście manualna skrzynia biegów, która, no właśnie, ma bardzo fajny, króciutki skok, ale zdarzyło mi się ze 2-3 razy po prostu nie trafić z następnym biegiem. Gdzieś brakuje tego grama precyzji. Coś, co jest nie do pomyślenia w Civicu Type R czy też w Hyundaiu i30N.
Natomiast jeśli chodzi o prowadzenie, azjatyckie gwiazdy mogą czyścić felgi naszemu Focusowi.
Nasze ST, jak wspomniałem na początku, wyposażono w pakiet Performance za niespełna 16,5 tysiąca złotych. I to jest prawdziwy game changer, jeśli chodzi o prowadzenie. Układ kierowniczy jest piekielnie wręcz ostry, a auto podąża dalej, niż byśmy tego chcieli. Fenomenalna sprawa.
Łapałem się na tym, że musiałem zmniejszać skręt kierownicą w zakręcie, bo Focus próbował ściąć go po wewnętrznej stronie. Z jednej strony idealna praca mechanizmu różnicowego, opon, a także
gwintowanego zawieszenia. Nie jest ono elektronicznie regulowane. Żeby zmienić jego nastawy, musimy wjechać na kanał, ewentualnie wziąć to auto na podnośnik. Ale efekty są takie, że to auto po prostu jedzie jak po szynach. Efekt jest zniewalający. Prawdziwy old school.
Jednak samo wspomaganie kierownicy działa na tyle dziwnie, że w środku zakrętu potrafi nie dać nam najbardziej precyzyjnej informacji o trakcji, a raczej o jej końcu. Chociaż tutaj naprawdę bardzo, bardzo mocno trzeba przegiąć, żeby stracić przyczepność przedniej osi.
Drugą rzeczą, do której mogę się doczepić, jest sam silnik, który do prędkości autostradowej napędza się bardzo dobrze, ale powyżej 5000 obrotów jakby lekko słabnie. Jest to zabieg bardzo podobny do tego, który przeżyliśmy tak naprawdę w Fieście ST po liftingu. Dolną partię obrotów wzmocniono, przez co elastyczność była o wiele lepsza niż przed liftingiem, natomiast górę jakby lekko wykastrowano.
No i sama twardość zawieszenia jest albo bardzo ciężka, albo ciężka na co dzień, przez co Focus ST z tym pakietem nie jest takim klasycznym hot hatchem.
Dlatego należy traktować taką odmianę jako taka ciekawostka lub też po prostu jako tak zwana broń torowa. Bo mamy tutaj wszystko to, co w Focusie ST za 193 tysiące złotych. Mamy audio B&O, mamy podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, wszystkich asystentów, head-up, więc jest to takie bardzo, bardzo specyficzne auto.
A to konkretne auto ma nam dawać po prostu ogromne, a wręcz nieskończone pokłady przyjemności i przyczepności, przy okazji przenosząc nasz mózg w nieco inne rejony odczuwania praw fizyki. I za to dywizji Ford Performance należy się ogromny szacunek. A co wy sądzicie o takiej de facto torowej zabawce z pełną gwarancją? Dajcie znać nam w komentarzach poniżej. Oczywiście, jeżeli film wam się podobał, to nie obrazimy się za zostawienie suba, no i łapki w górę. Pomaga nam to w rozwoju. Dane techniczne i galerię zdjęć znajdziecie oczywiście na naszej stronie, link w opisie. Ja się z wami żegnam, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.